Jesteście pierwszą szkołą tutaj w Sosnowcu, która realizowała projekt Bezpieczna Karta. No właśnie, co to jest za projekt?
To jest autorski projekt Banku Zachodniego W B K, który ma zapewnić szkołom bezpieczeństwo, nowoczesną technologię, ale i zarazem edukację ekonomiczną. Bezpieczeństwo to jest to, że każdy posiada identyfikator, u nas akurat jest to imienny, czyli z imieniem i nazwiskiem, zaprojektowany przez naszych uczniów. I ten identyfikator pozwala we-, umożliwia wejście i wyjście ze szkoły w czytniku, który jest zamontowany przy drzwiach szkolnych. Wszystkie drzwi do, wewnę-, do budynku są okablowane, czytniki założone. Nikt z zewnątrz bez takiej karty nie wejdzie do budynku, do placówki, czyli bezpieczeństwo. Z drugiej strony mamy tutaj nowoczesną technologię, ponieważ no jest to taki system, który jest czymś nowym, czego jeszcze do tej pory nie było. I oprócz tego jest edukacja ekonomiczna, ponieważ dodatkową funkcję, jaką posiadają te karty, to są funkcje płatnicze, czyli można gromadzić na tym pieniążki. Funkcje prepaidowe ma ta karta, czyli jeżeli zasilimy ją, to będziemy mogli korzystać i, i jednocześnie korzystać z tej karty w zakresie finansowym, jaki posiadamy, a więc gospodarowanie własnymi pieniążkami. Przedstawiciele banku będą także uczestniczyli w zajęciach z podstaw przedsiębiorczości i ekonomii w praktyce, gdzie będą mówili o tych specjalistycznych rzeczach, w czym są fachowcami.
Trudno było się zdecydować na taki innowacyjny sposób bezpieczeństwa swoich uczniów?
Najtrudniej przekonać do pewnych nowości, natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa rzecz, bardzo nowoczesna i nieuniknione, że wszyscy będziemy z tego korzystać. Pieniądz namacalny jest coraz rzadziej wykorzystywany przez nas, przez nas, natomiast tak zwany plastik jest w codziennym użytku i im wcześniej nauczymy dzieci gospodarowania nim, zarządzania racjonalnego, wykorzystywania, tym lepiej dla nas. A bezpieczeństwo, no chyba jest to najważniejsza rzecz, jaka jest w szkole do, do, do decydowania y, dla dyrektora, czyli sprowadzenie sytuacji, w której wszystkie dzieci są bezpieczne.
Pani dyrektor, nurtuje mnie jeszcze pytanie, co w momencie, kiedy uczeń zapomni karty?
Nic się nie dzieje, proszę mi wierzyć. System jest tak zapewniony, że po naciśnięciu dzwonka drzwi są otwierane przez osobę upoważnioną i nic się nie dzieje. Natomiast oprócz tego, że wczytujemy się, mam podgląd do rejestru, a więc jestem w stanie sprawdzić, kto z uczniów się spóźnił, kto z uczniów w międzyczasie chciałby wyjść, opuścić, bądź wcześniej wyszedł przed czasem. Fantastyczna kontrola, która powoduje, że każdy z nas, jeżeli jest kontrolowany, znacznie bardziej się pilnuje i do tego dążymy.
Karolina, jedna z uczennic liceum, jest posiadaczką karty. Witam Cię, Karolino. Jak sprawuje się Twoja nowa karta?
Bardzo dobrze, bardzo. Czasami się zapomina o niej, ale trzeba spokojnie przed wejściem do szkoły otworzyć torbę i kliknąć.
A co sobie pomyślałaś w momencie, kiedy pani dyrektor zdradziła, że będziecie mieli takie identyfikatory?
Inwigilacja ucznia. <laughs> Bałam się bardzo, że będziemy sprawdzani i tak dalej, ale jest to wszystko na razie spokojnie wprowadzane. Myślę, że każdy się przyzwyczai.
A zdarzyło Ci się już zapomnieć swojego identyfikatora?
Nie, na szczęście nie. <laughs> Na szczęście jeszcze nie, ale może się zdarzyć.
A jakbyś mogła opowiedzieć, jak ona wygląda? Przybliżysz nam troszeczkę wygląd tej karty?
E, Więc tak, jest e, wizerunek naszej szkoły, imię i nazwisko ucznia. No i to w sumie tyle. Tak o.
Tą kartą będzie również można korzystać z biblioteki szkolnej.
Tak, będzie można korzystać z biblioteki szkolnej bez kolejki. Ułatwi to nam na pewno życie i wypożyczanie książek.
Bez kolejki, czyli rozumiem, że teraz są kolejki w waszej bibliotece?
No, zdarzają się, trzeba wypisać rewers, więc zdarzają się kolejki.
Czyli ta pewna nowinka technologiczna to również dla was kolejne dobre ulepszenie.
Tak, ułatwia życie, na pewno.
Minęły już czasy, kiedy można się spóźnić na pierwszą lekcję bądź zrezygnować z ostatniej. Liceum Ogólnokształcące imienia Emilii Plater posiada bezpieczny system, bezpieczna szkoła.